Jestem kardiologiem i dla mnie w tej chwili chyba najważniejszą rzeczą, jaką należałoby zrobić dla polskiej kardiologii, dla polskiego pacjenta kardiologicznego, to jest właściwy, przyspieszony roz-, rozwój diagnostyki genetycznej w kardiologii. To jest nasze największe wyzwanie. Ono wymaga y, zapewne i naszej nauki, ale i środków, których od pracodawców należy oczekiwać, bo bez tego postępu w tej dziedzinie będziemy leczyli nieefektywnie, nie będziemy leczyli przyczynowo, tylko objawowo, a to źle rokuje dla powrotu do pracy w sumie stosunkowo młodych ludzi. Więc y, oczywiście utrzymanie dotychczasowych wysiłków w kierunku prewencji, może bardziej teraz pierwotnej jak wtórnej, a to z uzupełnieniem o nowoczesną diagnostykę genetyczną w kardiologii. Potrzebujemy spotkań, na których będziemy dzielili się swoimi problemami. Potrzebujemy spotkań, na których decydenci będą słyszeć i, i ustosunkowywać się do naszych oczekiwań, bo przecież tak naprawdę zależy nam na tym, żeby pacjenta leczyć szybko i skutecznie. I o tym wszystkim możecie się Państwo dowiedzieć na najbliższym kongresie Zdrowie trzysta sześćdziesiąt, gdzie zapewne dla wielu dziedzin medycyny te wyzwania, które stoją przed nami, zostaną jasno wyrażone i miejmy nadzieję również e, w, usłyszymy odpowiedzi ze strony decydentów.